Po ponad 100 latach nagrobek aktora Gustawa Fiszera na cmentarzu Łyczakowskim został odnowiony. Na oryginalnym cokole ustawiono kamienne popiersie, które jest kopią wykonanego z brązu, a skradzionego w 1913 roku. Inicjatorami rekonstrukcji pomnika byli aktorzy Polskiego Teatru Ludowego we Lwowie.
Ilekroć byłem na tym wzgórzu powstańców, to zawsze ta, powiedziałbym, pusta, pusta nisza na nagrobku Gustawa Fiszera, lwowskiego aktora, zawsze budziła mój pewien niepokój. A właściwie zwrócił moją uwagę na ten nagrobek nasz aktor, zresztą przedwojenny aktor Aleksander Leszczyc.
Urodzony w Rzeszowie Gustaw Fiszer jako 16-letni chłopak stanął w szeregach powstańców styczniowych. Po powstaniu i tułaczce osiedlił się we Lwowie. Jego nazwisko na stałe było związane z tutejszą sceną. Był bardzo lubianym przez publiczność aktorem i komikiem. Zagrał w komediach Szekspira i Moliera, ale też w Weselu Wyspiańskiego, Zemście Fredry, Moralności pani Dulskiej Zapolskiej. Najbardziej jednak lubił jeździć po małych miasteczkach niedaleko Lwowa. Tam występował z własnymi tekstami.
No i dalej będziemy poszukiwać takie nagrobki i starać się odnowić. No i opiekujemy się naturalnie tymi wszystkimi pomnikami naszych dawnych aktorów lwowskich, polskich aktorów.
Pamiętamy kulturę polską, chcemy ją zachować dla potomności. Nie tylko na cmentarzu Łyczakowskim.
A takich nagrobków zasłużonych i często zapomnianych artystów przedwojennej sceny polskiej pozostaje na lwowskich cmentarzach wiele.